Następca Rancza i próba zabójstwa w M jak Miłość. Cześć, zapraszam na Flesz Filmowy. Wiosną przyszłego roku na antenę trafi prawdopodobnie ostatnia seria Rancza. Telewizja Polska chciałaby, aby następcą kultowego serialu zostały dziewczyny z Lwowa, które zadebiutują na ekranach już jesienią tego roku. Nowy serial opowie o czterech Ukrainkach mieszkających w Polsce. Jego emisję zaplanowano na niedzielne wieczory. Chcemy jak najszybciej sprawdzić, jak dziewczyny z Lwowa zostaną przyjęte przez widzów. Szukamy serialu, który zastąpi Ranczo, mówi dyrektor telewizyjnej Jedynki w rozmowie z serwisem wirtualne media kropka p l. Władze T V P przyznają, że ten sezon zakończy pewien etap serialu i kolejnej odsłony na pewno nie zobaczymy w dwa tysiące siedemnastym roku. Nie wyklucza jednak jakiejś formy powrotu w przyszłości.
Czarnucha, co to za durnota jest? Ja za to półtora wtyka dałem? Poczekajmy jeszcze, poczekajmy.
Tymczasem nic nie zapowiada końca M jak Miłość, a po wakacjach widzów czekają kolejne emocje. W serialu dojdzie do próby zabójstwa. Mimo rozwodu Artur postanawia zrobić wszystko, by odzyskać Marysię i na dobre pożegna się z Teresą. Wściekła kobieta postanowi się zemścić i na oczach ukochanego przejechać autem rywalkę. Nie przewidzi jednak, że Rogowski w ostatniej chwili poświęci się, by uratować Marię. Co będzie dalej? Dowiecie się już we wrześniu w T V P i na V O D kropka P L. Gwiazdy Gry o Tron i Harry'ego Pottera kręcą film w Krakowie. Rupert Grint i Iwan Rheon byli widziani w weekend w kilku krakowskich pubach. Szczegóły jak zawsze w naszym serwisie. To wszystko na dziś. Oglądajcie kolejne flesze. Cześć!